Cześć, siemanko, witajcie. Mamy 21 grudnia roku pańskiego 2020. Z tej strony Krzychu, Dominik, Piotrek i Michał. Jedziemy sobie, słuchajcie, na strajk rolniczy koło Strykowa. Będzie z tego relacja u Michała Kołodziejczaka na kanale AgroUnidzie. Tutaj Piotrek z Michałem nagrają z drona, ja nagrywam kamerką. U mnie się to pojawi na vlogu. Jak będę już tam kręcił, to nie będę się tym zajmował, więc przy okazji życzenia świąteczne składam wam wszystkim, drodzy widzowie, wszystkim zaprzyjaźnionym youtuberom i firmom. Dziękuję za paczuszkę w firmie Wronkowski. Serdeczne dzięki, piąteczka dla was. Dziękuję Elizie z Cookies Media. Taka strajk niespodziewanka, że tak powiem. Tak, Dominik? Niespodziewanka. Niespodziewanka. Chyba mnie nie zamkną, jak mnie zamkną, kiedyś to się wyda.
Miałem na ten temat milczeć, ale w sumie po co? Nie chcę być bezczynny jak pierwszy prezydent Opos. Używacie gazu, to my podkładamy bombę. Jednym prostym ruchem wam wypowiadamy wojnę. Ha! To był bardzo chory rok w bardzo chorym kraju. Od wirusa po protesty mamy rząd na haju. Chorzy fanatycy, pomyleni kłamcy. Kiedy atakują, ja nie będę stał i patrzył. My jesteśmy młodzi, my to pokolenie Z. Pokolenie pełne bólów, kurwienia i łez. My chcemy tu zostać, tutaj w naszym domu i nie znikać jak z budżetu dziesiątki milionów. Mamy dziadków, co widzieli nazizm i komunizm. Teraz chyba nasza kolej, my spłacimy długi. Rząd jest nagle taki grzeczny, takich bolą bluzgi. Dobre te z ich telewizji, bez pozdrowień Kurski. Na ulicach, na balkonach, wszędzie 8 gwiazd. Pora się pakować, właśnie kończy się wasz czas. Co wy tam bronicie? Rodzinę i tradycję, jak tradycja trochę inna, to zawsze macie milicję.
Chłopaki nadjeżdżają. No jest. Chyba to skrzyżowanie. Tam jakiś pozdrawiamy. Ale to zakład pogrzebowy.
Słuchajcie, jesteśmy na rondzie w Strykowie, na strajku rolników. 60, jak widzicie sobie, zdejmę tę maskę. 60 na pomocy drogowej, czyli też taki, z jednej strony nam trochę pomaga. Chłopaki tutaj, rozumiesz, nawalają. Ja sobie powoli kręcę. <clears throat> Dziwne, że jeszcze nie ma kolegów z policji. Pewnie wkrótce będą. Ale coś się dzieje. Może mnie zamkną za deptanie zieleni. Podepcę, to może stanę z brzegu bardziej. Nie jest totalne blokowanie, słuchajcie. Widzicie, że traktory jeżdżą powoli, także też nie chcemy się jakby wszystkim naprzykrzać i wszystkim zrobić, słuchajcie, na złość. Chociaż pewnie Jarosław ma to wszystko w dupie i na wszystkich ma wyjebane. No ale no cóż zrobić. Bardzo miłe gesty, pozdrawiamy kolegę z Dolnośląskiego. Bardzo fajny gest. Ja sobie tylko grzecznie kręcę. Jeśli mówię, przepraszamy wszystkich przed świętami, że to wszystko tak się odbywa, jak się odbywa. Na razie widzę wyrozumiałość wśród kierowców. Nikt się tutaj jakoś specjalnie nie złości. Nadjeżdżają. Żadnych prowokacji na razie nie ma. Zatorek, zobaczcie, sobie leci. Stanęli tylko i kontrolują sobie sytuację w tym momencie. Michale, zamaskowany to ty?
Tak, to ja, to ja.
No i widzisz, to ja też jestem z tobą piąteczkę przybijany, panie, że mogliśmy się spotkać.
Witamy. Tak.
Chłopaki prosili, żebym nakręcił materiał dla ciebie.
Dobrze, czekamy na chłopaków, dojeżdżają. Rondo, które jest newralgicznym miejscem w całej tej układance logistycznej. Niedaleko centra logistyczne, autostrada i kilka traktorów, które, no kilkadziesiąt, które pokażą, że jak trzeba, to będziemy blokować, robić, nie damy się spychać na margines.
Oczywiście, ja też pochodziłem po rondzie. Ku mojemu zdziwieniu, Michale, po pół godziny jeden radiowóz.
Tak. O.
Tu stanęli grzecznie, popatrzyli, pojechali dalej.
Zaraz wrócę. Nikt by nie chciał robić takich rzeczy, no ale są sytuacje, kiedy po prostu trzeba.
Oczywiście. Sam jestem rolnikiem, sam robię to samo co ty. Może nie warzywa, ale krowy, to jeszcze gorsze.
Zimno, to jeszcze gorsze. No.
To jeszcze gorsze.
Gorsze? <laughs> No niech się denerwują. Normalne. Powiedzieli, że ta blokada na tym miejscu będzie trwała nie tylko, będzie trwała około godziny. Ale to jest blokowanie.
Zobaczymy, co będzie.
Po japońsku, jako tako. Wesołych świąt!
Wzajemnie.
Bardzo wyrozumiały kierowca, zobaczcie. Pokażemy na kanale.
Nowego roku wam wszystkim życzę spokojnych świąt.
Wzajemnie zapraszam.
Spokojnych.
Jest, to co? Bardzo dobrze jest.
Też tak myślę, gitara.
Musimy też pokazać troszeczkę swojej siły, tak? Nie przyjechaliśmy dzisiaj, żeby tak strasznie jakoś tam ludziom dokuczyć, bo to nie o to chodzi, to nie jest nasz cel, tak? Tylko żebyśmy po prostu...
Ale ludzie są wyrozumiali, naprawdę też widzę.
Tak, ale no...
Bardzo rzadko to się zdarzy, że wiesz co, coś tam powie złego, czy coś każdy mi, ja rozumiem, spokojnie, mówi, damy radę.
Wszystkim życzymy wesołych świąt i przy tym stole, jak będziecie siedzieli, to popatrzcie na to jedzenie, skąd się bierze, jak to się bierze, że my też mamy tam udział, nie?
Oczywiście.
Wy też macie udział, bo pakujecie, robicie przy tym wszystkim.
I kto to produkuje, nie?
Tak, i to jest cały łańcuch, musimy być razem, trzymać się.
Dokładnie. Lekko coś się ruszyło. Piąteczka, chłopaki. I wesołych świąt.
Z panami...
Ja tylko chciałem pozdrowić na filmie Komendę Policji ze Zgierza, za wyrozumiałość.
Tak. My tak, za wyrozumiałość, to normalni ludzie, tacy jak my wszyscy, rozumieją problem, więc to jest najważniejsze.
Bo widzę, że jest spokój fajny. Bardzo fajnie, Michale.
Pokaż tutaj, że się rozładowuje wszystko.
Ruszymy. Życzymy wesołych świąt komendzie w Zgierzu. 2% nam zostało baterii. Także słuchajcie, ja będę się z wami żegnał powoli. Materiał już więcej mi nie pozwoli. Myślę, że materiał będzie na tyle obszerny. Życzę wam wszystkich zdrowych i wesołych świąt. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym vlogu i zapraszam was na agrokalendarz, który wkrótce będziemy nagrywać z poradami rolniczymi dla wszystkich. Trzymajcie się, mordo, cześć.